Cześć, nazywam się Antoni i w tym filmie chcę podzielić się swoim doświadczeniem z wykorzystaniem BullRun w ciągu 3 miesięcy i mam nadzieję, że mogę pomóc zdecydować, czy warto kupić, czy nie. Po pierwsze, jeśli naprawdę chcesz kupić BullRun, bądź bardzo ostrożny z produktu stronie internetowej, ponieważ istnieje wiele inteligentnych facetów w internecie sprzedaży kopii i podróbek produktu. I aby Ci pomóc, opuszczę oficjalną stronę internetową BullRun poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarz. Więc zdecydowałem się kupić dodatek BullRun, ponieważ miałem do czynienia z trudnością posiadania dobrej nocy stosunku seksualnego z moim partnerem. Byłem już czuję się bardzo źle, więc postanowiłem spróbować. I w zasadzie BullRun zawiera wiele witamin, minerałów i innych związków, które służą do leczenia naszego zdrowia seksualnego. A to znacznie poprawiło mój nastrój i zaufanie do naszych najbardziej intymnych chwil. Byłem bardzo niezdecydowany o zakupie BullRun, ale kiedy weszłam na stronę, zobaczyłem, że ponad 20 tysięcy osób używało BullRun, a wyniki były dość niezwykłe, więc myślałem, że to może działać dla mnie jak również. To, co bardzo mi się podobało w BullRun, jest to, że jest w 100% naturalne i bardzo proste w użyciu, wystarczy tylko 2 tabletki dziennie. Prawidłowe stosowanie będzie w stanie zrekonstruować zdrowie swojego członka seksualnego, poprawić czas i jakość erekcji i uniknąć żenujących sytuacji w tym długo oczekiwanym czasie. Przyznam, że korzyść kosztowa jest bardzo dobra i atrakcyjna, biorąc pod uwagę wysokie koszty leczenia, chirurgii i zabiegów w klinikach. Problemy z erekcją, przedwczesny wytrysk i brak nastroju w czasie związku nie ma nic wspólnego z wiekiem, więc naszym obowiązkiem jest zrobić wszystko, co możliwe, aby utrzymać nasze ciało zdrowe, jeść dobrze i ćwiczyć aktywność fizyczną co najmniej 2 razy w tygodniu. Spędziłam lata z tym problemem i skończyłem pozbawiać siebie wielu intymnych chwil z powodu braku usposobienia i słabej erekcji, jaką miałem. Teraz robię zabieg z BullRun, czuję się znacznie lepiej, energiczny, szczęśliwy i zadowolony z wyników w moim nowym życiu bez wstydu w kameralnych momentach. BullRun jest tak niesamowicie potężny i klinicznie udowodniono, że działa niezależnie od wieku, stanu zdrowia lub nasilenia problemu seksualnego, tylko ci, którzy przeszli przez niego, wiedzą, jak straszne jest, i bardzo martwiłem się o mój problem. Obudziłam się rano niedysponowany, rozczarowany. Nienawidzę chodzić do lekarza i jestem pewien, że nie będę miał pieniędzy na leczenie lub operację, ale dzięki BullRun to w porządku teraz, moje erekcje są silniejsze i trwałe. Uważaj na to, co mówią tutaj w internecie o BullRun, mówiąc, że będziesz pracował bardzo szybko, gdy to faktycznie zależy od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą trwać dłużej, aby zobaczyć wyniki. Oznacza to, że nie dzieje się to w sposób dziwaczny. Aby uzyskać ekspresyjne rezultaty, musisz wykonać prawidłowe leczenie przez co najmniej 3 miesiące.
Fajne jest to, że BullRun Original ma gwarancję rozszerzenia i powód, dla którego nie ma ryzyka dla Ciebie, jest to, że masz 30 pełne dni, aby przetestować BullRun dla siebie, a jeśli z jakiegokolwiek powodu w ciągu najbliższych 30 dni nie jesteś zadowolony z wyniku, wystarczy skontaktować się z producentem i natychmiast zwróci całą inwestycję, ale ponownie Cię ostrzec. Bądź bardzo ostrożny z oszustów w internecie, którzy próbują sprzedawać fałszywe produkty ze zmienionymi formułami, które mogą dodatkowo zadziałać Twoje zdrowie seksualne. Opuszczę oficjalną stronę internetową BullRun poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarz. Mam nadzieję, że pomogłem z tym filmem, a jeśli pomógł Ci zostawić coś podobnego i podzielić się z kimś, kto stara się poprawić zdrowie seksualne z naturalnym suplementem, silnym uściskiem i do zobaczenia wkrótce.